Wymyśliłam sklep internetowy po to, żeby wszyscy mieli dostęp do tych smakołyków i tych smaków, które były mi bliskie i które ja próbowałam i byłam ich pełna i w mojej głowie, i w mojej duszy jeszcze z czasów dzieciństwa. Moja mama, moja babcia, moja prababcia zawsze wszystko zatrzymywały w słoiku, w szkle. Całe lato wszystkie smaki domowe zawsze miałyśmy w spiżarni, na półkach i zawsze czułam się bezpieczna. W obecnym czasie, kiedy mało kto robi konserwy, przetwory, bo nie ma na to czasu, my mamy bardzo dużą załogę, bardzo dobrze przeszkoloną, która cudownie, według moich przepisów, potrafi powtarzać te momenty i ten czas, czas lata, czas jesieni, czas zapachu spiżarni, którą też były wędliny i wędzonki. I chciałabym, żeby Państwo również mieli możliwość spróbowania tych wszystkich cudownych rzeczy, które mnie cieszyły w dzieciństwie i którymi mnie moja mama i babcia karmiły. Produktem numer jeden i który jest odchudzającym produktem, ale i również przepysznym i o który jest bardzo trudno, to jest szynka. Szynka wędzona na prawdziwym drzewie olchowym albo na drzewach owocowych, długo wędzona, nie malowana płynem wędlarskim, tylko rzeczywiście wędzona, peklowana, więc jest sól peklowa. Jest niewiele więcej, tak? Także praktycznie jest wędzona i zapeklowana. Nie ma tam żadnych przedziwnych historii. Wystarczy dobrze zapeklować mięso, wystarczy dobrze je wymaserować, bo też jest ważne. Nie nakuwać je dziwnymi produktami, żeby było cięższe. Dobrze i wolno je wędzić, to jest najważniejsze. I teraz następna półka, czyli lato zamknięte w szkle, mój ukochany sok malinowy, obłędny. Może jest trochę słodki, ale ja słodycz ubóstwiam, dlatego że kiedy mi jest zimno, kiedy na przykład chciałabym się rozgrzać, to ten sok malinowy jest jak lekarstwo. Jego jest niedużo, on jest wspaniały, cudownie pachnie, wystarczy otworzyć butelkę, jest obłędnie piękna. Poza tym w ogóle opakowanie tego produktu jest nadzwyczajne. No i konfitura malinowa, bez której nie wyobrażam sobie kruchych ciasteczek, albo picia gorzkiej herbaty z łyżeczką konfitur, lub też pigwa, moja ukochana konfitura pigwowa i syrop korzeniowy. To jest wszystkich korzeni, które pobudzają nam krążenie, wzmacniają odporność i naprawdę przy tej ilości witaminy C, która jest i w malinach, i w syropie korzeniowym, można iść do przodu.